Cześć, witam Was z dziedzińca zamku Pieskowa Skała. Chcę Wam powiedzieć teraz troszkę o architekturze tego miejsca. Miejsce to łączy trzy style. Gotycki styl i jest to gotycka baszta i mury obronne. Styl renesansowy, właśnie w stylu renesansowym mamy ten arkadowy dziedziniec. O, za chwilę Wam go lepiej pokażę. I loggia widokowa też jest w stylu właśnie renesansowym oraz elementy barokowe. I tutaj mamy kaplicę zamkową i bramę wjazdową. Ja znajduję się, tak już powiedziałam, na dziedzińcu arkadowym. Popatrzcie, tymi dziedzińcami można było się poruszać tutaj. Mamy dwa piętra dziedzińców, dziedziniec zamknięty. A widzicie, zamek jest również zbudowany z wapienia jurajskiego. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Cześć.